Serdecznie wszystkich witamy na naszych uroczystościach patronki naszego miasta, świętej Barbary. Prosimy o ciszę wszystkich i zapraszamy do obejrzenia montażu słowno-muzycznego w wykonaniu dzieci, młodzieży ze Szkoły Podstawowej numer dziewięć w Starachowicach.
Czwartego grudnia wspominamy świętą Barbarę, patronkę tych, którzy są najbardziej narażeni na śmierć nagłą i niespodziewaną, między innymi górników, hutników, żeglarzy, saperów czy artylerzystów. Od jedenastu lat święta Barbara jest również patronką Starachowic. Wierzymy, że jako święta przebywa z Bogiem w niebie i w sposób szczególny wstawia się u Niego za naszym miastem i za nami. Kim jest nasza opiekunka? Posłuchajmy jej historii.
Dawno temu, przed wieloma wiekami, kiedy ludzie modlili się przed pogańskimi bożkami, w pewnym zamożnym domu wielkie szczęście zagościło.
Kochającym się małżonkom dziecko się urodziło. Przecudna dziewczynka, oczka, dwie lśniące perełki, usteczka karminowe, bródka maleńka, nosek niewielki. Dumny, szczęśliwy ojciec nad kołyską pochylony spogląda na dziecię. Radośnie uśmiecha się do żony. Pieniędzy dla swej kochanej jedynaczki nie żałuje. Co dzień nowymi, drogimi kosztownościami ją obsypuje. Tak jak wszyscy poganie bożkom cześć oddaje, adoruje i w miłości do nich swą córkę wychowuje. Matka wcześnie umiera. Ojciec opiekę nad córką przejmuje, widząc jej zapał do nauki. Pieniędzy na kształcenie nie żałuje. Postanawia do miasta córkę wysłać, by tam się uczyła. Poznawała świat, o nowe doświadczenia wzbogaciła. Przyjaciół dziewczę tam poznało. O Chrystusie jej opowiedzieli. Swoimi opowieściami myśli dziewczynie zaprzątnęli. Zafascynowana tym, co usłyszała, ciągle myśli o Chrystusie. Zakochała się w Bogu i Jego Synu Jezusie.
Kiedy prawda o chrzcie i ślubach czystości Barbary na jaw wychodzi, ojciec zamyka ją w wieży, by się opamiętała, głodzi. Każe córce wyrzec się wiary, lecz Barbara jest nieugięta. Nie zdradzi Chrystusa, woli ponieść karę, być ścięta. W mieście okrutny wówczas prześladowca chrześcijan panuje. Za rozmowę o Chrystusie na krwawe tortury skazuje. Ojciec ponownie prosi córkę, by wyrzekła się wiary. Grozi, że jeśli nie posłucha, zażąda dla niej surowej kary. Kiedy Barbara odmawia, do sędziego prowadzi. Zapada wyrok, tortury, a jeśli nie pomogą, zgładzić. Zaraz okrutne tortury względem niej zastosowano. Bito, przypalono pochodniami, niestety nic nie wskórano. Bitą, zmaltretowaną, w więzieniu uwięziono. Sam Pan Jezus ją nawiedził, rankiem zastano ją uleczoną. Barbara pozostaje niezłomna w swojej wierze. Tak bardzo kocha Jezusa, że swe życie odda w ofierze. Katem córki ojciec zostaje, śmierć wymierza mieczem, jednym potężnym ciosem córkę siecze. Natychmiast piorunem z nie- jasnego nieba rażony, pada dzieciobójca na ziemię uśmiercony. Na Barbarę zastępy aniołów czekają. Po ciosie zadanym przez ojca do nieba zabierają. Tam zasiada w niebiańskiej krainie. Wraz z innymi świętymi czas jej miło płynie. Co roku, czwartego grudnia, na kolana padamy, wdzięczność świętej okazujemy, legendy o niej opowiadamy.
Święta Barbara jest jedną z najbardziej czczonych świętych chrześcijańskich. Jest patronką dobrej śmierci oraz ludzi ciężkiej pracy. Corocznie czwartego grudnia, w dniu jej święta, przedstawiciele trudnych zawodów, między innymi górnicy, hutnicy, marynarze, rybacy, żołnierze, architekci, budowniczy, kowale, kolejarze, strażacy, przychodzą jej podziękować za opiekę i bezpieczeństwo podczas pracy.
Patronko górników, męczennico święta, dzisiaj modlitwą hołd Ci składamy. O tych, co proszą o pomoc, pamiętaj, święta Barbaro, bądź zawsze z nami.
Dopomóż tym, co odeszli w ciemność, co już na szychcie w niebie są dziś. Ochraniaj tych, co fedrują pod ziemią, z czarnej głębiny pozwól im wyjść. Spraw, by ich niebo nie było tak czarne, niech światło nadziei im świeci. Spraw, by ich życie nie było ofiarne, niech zawsze wracają do dzieci.
My hutnicy także radzi, żeś nam patronkę świętą została, gdy pracujemy przy gorącej kadzi, chroń nas od złego, Panno wspaniała.
Na dalekim morzu, wielkim oceanie, prosimy Cię, Pani, miej o nas staranie, by wichry i morza nas nie dosięgali, byśmy do domu powrócili cali.
Dopóki wody płyną, święta Barbaro, daj proszę zasiadać nad ich brzegiem, wielbiąc słoneczne zorze. Daj słuchać, daj słuchać plusku fali, która swe bajdy gada, sitowia sennych szmerów, co cuda opowiada. Daj mi uszanować rośliny, ryby, wodę i daj mi kochać mądrze i hobby, i przyrodę.
Każdy żołnierz Ciebie zna, patronko Barbaro, i opiekę w Tobie ma. Ym, więc Cię prosi z wiarą, wierz we mnie, broń mnie, pomoc wiary podaj, żebym we wszystkie dni, noce chwalił Pana Boga.
Choć w kopalni nie pracuję, ale wzywam Twej pomocy, gdy mi życie daje w kość i wszystkiego mam już dość. O Barbaro, ma patronko, oświeć zmysły, dodaj sił, chroń od złego, bądź podporą, gdy się troski w jedno zbiorą.
Mej patronce niosę bukiet jaśminowy, choć dzień smutny, szarobury, bo to przecież dzień grudniowy. Niechaj z nieba nam Barbara w ciężkiej pracy błogosławi, chroni, strzeże, oręduje, za to pięknie jej dziękuję.
Stoję przed Tobą, Barbaro, co z mieczem i hostią białą, co z mieczem i hostią białą wznosisz swe oczy ku niebu z ufnością i wielką wiarą. O łaski dla mnie Cię proszę, w trudach mej pracy do, po, pomóż, prowadź bezpiecznie przez życie, do nieba doprowadzaj.
Patronko nasza, Ty jesteś święta, o kolejarzach swoich pamiętaj. My uwielbiamy, kochamy Ciebie, choć my na ziemi, a Tyś jest w niebie. Strzeż nas na służbie, strzeż i poza nią, bo jesteś naszą najdroższą Panią.
Barbaro, patronko święta, o strażakach swych pamiętaj. Strzeż nas od wszelkiej przygody, żywiołu ognia i wody. W złej godzinie spiesz z pomocą, czuwaj z nami dniem i nocą. Święta Barbaro, cudowna Pani, bądź zawsze z nami.
I jak to dobrze, o Barbaro, że patronkę w Tobie mamy. Błogosławisz nasze życie, przed obrazem Twym klękamy.
Tyś cierpienia ciężkie miałaś, lecz się nie wyparłaś Boga. Swoją wiarą pokazałaś, jak do nieba wiedzie droga.
O najdroższa nam patronko, opiekunko tego miasta, uproś łask przy Boga tronie, niechaj dobro tutaj wzrasta.
Do Ciebie ślemy nasze modlitwy, zanieść prosimy je prosto do Boga, by podczas ziemskiej codziennej gonitwy nigdy nie znikła droga do Boga.
Pod twoim płaszczem, Barbaro, Śląsk cały węgielny była, rąk swoich pracą się modli, byś zawsze mu w drodze świeciła. Święta Barbaro, patronko naszych codziennych spraw, prowadź nas jasną drogą, aż do niebieskich bram.
Święta Barbaro, gromadząc się w miejscu, przy którym wielu naszych przodków udających się do pracy zatrzymywało się na chwilę modlitwy, dziękujemy Bogu za Ciebie, za to, że jesteś naszą patronką i wspomożycielką, za to, że pokazujesz wciąż sobą drogę miłości do Boga i człowieka, za to, że przeszłaś z Ewangelią na ustach i w sercu przez ziemię. Dziękujemy za Twą świętość, odwagę męczeństwa, mądrość, za Twą modlitwę i opiekę nad wszystkimi, którzy Tobie się polecali. Święta Barbaro, dziś w obecności kapłanów, w obecności władz miasta i gminy Starachowice oraz wszystkich tutaj zgromadzonych, zawierzamy Ci miasto, a także wszystkich, którzy zamieszkują tę starachowicką ziemię. W Tobie Bóg ukazał piękno i godność człowieka stworzonego na Jego obraz i podobieństwo. Naucz nas, jak być w dzisiejszych czasach człowiekiem pięknym dla Boga i dla drugiego człowieka. Wyproś nam ducha odwagi i męstwa w wyznawaniu naszej wiary. Strzeż nas wszystkich, nasze rodziny i wszystkich, którzy oddają się Twojej opiece. Wierzymy, że jako święta przebywasz z Bogiem w niebie i w sposób szczególny wstawiasz się u Niego za naszym miastem i za nami. Dlatego zawierzamy Ci władze naszego miasta i powiatu, parafie naszych starachowickich dekanatów, nasze szkoły, urzędy, zakłady pracy i biura, ludzi chorych, cierpiących, starców, młodzież i dzieci. Bądź orędowniczką dla nas wszystkich, bądź nam wspomożycielką i wciąż czuwaj nad nami. Upraszaj nam wiele łask i darów, o które wraz z Tobą i Matką Najświętszą prosimy w tym miejscu z wiarą i oddaniem. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, drogie dzieci, obchodzimy dzisiaj po raz jedenasty uroczystość świętej Barbary jako patronki Starachowic. Wierzymy, że jako święta w sposób szczególny otacza opieką nasze miasto i jego mieszkańców. Święta Barbara to także patronka ludzi ciężkiej pracy oraz wszystkich tych, którzy wykonują niebezpieczne zawody, między innymi górników, hutników. Pamiątką, która dziś przypomina nam o tych wyjątkowych ludziach, jest kapliczka Świętej Barbary, którą blisko osiemdziesiąt lat temu ufundowali starachowiccy górnicy i hutnicy, którzy tą drogą zmierzali do swoich miejsc ciężkiej pracy, do huty i kopalni. Tak jak kiedyś górnicy i hutnicy dziękowali patronce za opiekę, tak i my co roku gromadzimy się przy kapliczce naszej patronki, aby wyrazić szacunek i pamięć dla tych osób, które przed laty swoją ciężką pracą budowali to miasto. Chcemy również podziękować za opiekę naszej patronce czuwającej nad Starachowicami. Chciałam również podziękować księżom za wspólną modlitwę, wszystkim Państwu tutaj tak licznie zgromadzonym, a przede wszystkim wyrazy podziękowania dla nauczycieli, pani dyrektor szkoły numer dziewięć i dla dzieci za oprawę artystyczną. Po uroczystości przed figurką zapraszam bardzo serdecznie na krótki spacer edukacyjny do Muzeum Przyrody i Techniki, połączony z gorącą herbatą, pączkiem. Poznamy trud ciężkiej pracy górników i hutników. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Gmina Starachowice w związku z dzisiejszym świętem zorganizowała dwa konkursy dotyczące świętej Barbary. Jeden to konkurs plastyczny, drugi to konkurs na modlitwę. Jury w składzie pani Agnieszka Polak i pan Piotr Kędziora rozstrzygnęło wyniki konkursu plastycznego o świętej Barbarze, patronce Starachowic. I teraz wręczymy dyplomy i upominki nagrodzonym pracą. A zrobi to pan Włodzimierz Jedynak, kierownik referatu edukacji Urzędu Miejskiego w Starachowicach.